Witam wszystkich na kanale MęskaKuchnia.tv. Zrobimy sobie dzisiaj, ponieważ pora jest przedświąteczna, barszcz wigilijny. <clears throat> Co potrzeba? Oczywiście wszystkie podstawowe warzywa, buraki, zakwas, co bardzo ważne do barszczu, suszone grzyby. Pierwsze trzeba co zrobić? Pokroić oczywiście warzywa. Ok, czyli jak ktoś ogląda już mój kanał, to wie, że jak gotuję zupy bez mięsa, to najpierw na oleju podsmażam część warzyw, tak żeby uzyskać trochę lepszy smak. Czyli garstka marchewki, garstkę cebulki, pietruszki, selera o takiej małej ilości i to się musi podsmażyć. Dobra, warzywa się przysmażyły, tak dość mocno, mam nadzieję, że to widać, tak. Prawie, że są przypalone, o to chodziło, żeby uzyskać taki dodatkowy smak. I teraz te podstawowe wszystkie warzywa, czyli marchewka, seler, pietruszka, cebula, wrzucam do garka, jeszcze por, tak, ale nie wrzucam buraczków. Buraczki zostają na razie. Jak ktoś nie chce kroić, to można sobie wrzucić warzywa w całości, czy tam pokroić na 2-3 części. I zalewam to wszystko wodą. No, gorącą, żeby się szybciej gotowało, bo płyta elektryczna to dłużej to trwa. Mówię, jak ktoś nie chce kroić, to do 2-3 razy można pokroić. Ja kroję, żeby potem to wszystko się w zupie też zjadło. No i teraz trzeba doprawić. Standard, czyli sól, pieprz, ziele angielskie, listek laurowy, kminek i to wszystko. Także czekamy, aż warzywa zmiękną. Co robimy z grzybami? Grzyby można wrzucić do barszczu tak jak są, w całości. Natomiast ja robię trochę inaczej, zalewam to gorącą wodą, żeby się zaparzyły, zmiękły, oddały trochę smaku. I potem je jeszcze, jak poleżą parę minut, to je potem jeszcze na drobno pokroję. Namoczyły się, teraz je trzeba, ten cały wywar wlewam do barszczu, żeby jeszcze dać smak. A grzyby to je na drobno, żeby też sobie się lepiej ugotowały i lepiej oddały smak. No i takie posiekane na drobno grzybki wrzucam do barszczu. Niech to się jeszcze chwilę podgotuje.
Ok, <clears throat> warzywa już są takie na wpół miękkie. Dobra. Więc teraz wrzucam buraczki. Dlaczego nie wrzuciłem buraczków od razu? Dlatego, że jakby się buraki za długo się gotują, to tracą kolor i tracą smak trochę. Więc buraczki trzeba wrzucić trochę później i poczekać, aż zmiękną tak też mniej więcej do połowy. Dobra, czyli gotujemy dalej. Ok, teraz tak, buraczki zmiękły. No może nie całkiem, nawet nie powinny całkiem zmięknąć, bo znowu będą tracić kolor. W każdym razie już są praktycznie prawie że całkiem miękkie. No i teraz jest pora na to, żeby wlać do barszczu zakwas. Zakwas oczywiście w każdym sklepie można kupić. I teraz trzeba go zagotować. No dobra, zagotowało się i teraz jeszcze praktycznie barszcz wigilijny już jest gotowy. Jeszcze dodaję dwa ząbki czosnku na sam koniec i trochę majeranku. I to właściwie jest już wszystko. Teraz barszcz wigilijny, jak każdy wie, można sobie zjeść, po prostu wylać. Może inaczej. Tradycja jest taka, że się je czysty barszcz. Natomiast my lubimy taki właśnie z pokrojonymi warzywami. Więc jeżeli lubisz czysty, no to trzeba pokroić po prostu warzywa na 2, 3 części, 2-3 części, nie kroić w kostkę. Albo taki barszcz można sobie też przecedzić, wylać do kubka i sobie wypić. A najlepiej właśnie na talerz z uszkami zjeść. Zaraz poszukam jakąś nabierkę. O, tak wygląda na talerzu. Wyszedł bardzo fajny, taki mocno kwaśny. Ja akurat taki lubię, choć niektórzy słodzą. I do tego uszka z grzybami i mamy super barszczyk na Wigilię. Także smacznego, komentujcie, piszcie, <clears throat> pytajcie, gotujcie, smacznego i do następnego.